No to opowiedz mi, co się robi w przedszkolu.
No to musi się dobrze zadać.
Mhm.
Dobrze się bawić.
Z kim?
Z wszystkimi koleżankami, niektóre są leni, a niektóre są leni. Chłopaki są.
Mhm.
Tak. Mhm.
Dziewczyny też są?
Tak, niektóre są należne.
O, no co ty?
Wszystkie są zabawki.
Jakie na przykład?
Pociągi.
Mhm.
I Sysyłka będzie kochanka.
Tak, co ona robi?
Które obiadki.
No tak.
Wiesz, manoso.
Mhm.
I
A kto ty jesteś?
mama.
A, mama, no, no, no.
I dalej. Ja mam prawdziwy telefon.
Mhm.
Tak.
Fajny masz telefon, mamo?
Taki, który taki jak ty, tylko wylanca, może go tak trzymać.
Mhm.
To mam moją krótki.
Mhm.
I jak ja przychodzi, i pracy, no to idziemy do domku. I koniec.
Mhm.
Taka. Tak się robi w przedszkolu i czeka się.
Na kogo?
A mnie, jak ja by...
Nie czeka się, bawi się dobrze. Fajnie się bawi z kumplami.
A
Nie czeka się.
jak ja sandalem, no to się czeka, a mamusie.
Nie czeka się. Wiesz, jak się fajnie bawi z takimi chłopakami? Nie ma czasu na mamę czekać, bo się jest zajętym zabawą.
A jak ja przyjedę, no to idę na ciemno, no to, a jak już przyjedę pracy, no to teraz z tobą się bawię.
Mhm.
Koniec.
Koniec.
Teraz wygraty?